Dzień dobry. Ekscytacja pod wpływem nowo poznanej kobiety. Bardzo częsty błąd, który ma miejsce, polega na tym, że mężczyzna poznaje kobietę, bierze od niej na przykład numer, bierze do niej jakiś kontakt, jest bardzo podekscytowany tym faktem i to nie jest dobre. Dlaczego? Dlatego, ponieważ kobiet jest bardzo dużo i trafienie na kobietę, z której ostatecznie będziesz trwale zadowolony, jest trudne, wymaga to czasu. Nie da się tego zrobić szybko, od razu. Więc bardzo ważne jest, aby mieć takie nastawienie i pamiętać, że w momencie, kiedy ty zagadujesz jakąś dziewczynę, poznajesz jakąś dziewczynę, to ty musisz traktować tą kobietę w pewnym sensie bardzo lekko, luźno, z dystansem, ponieważ nie znacie się, ty nie znasz jej, ta kobieta nie zna ciebie, ty do niej zagadałeś, ona w ogóle nie wie do końca, o co ci chodzi, ponieważ cię nie zna. Nie wie, co zrobisz, dlaczego. Czyli jest między wami bardzo dużo niewiadomych. Nie wiadomo, co się będzie działo, ponieważ ty nie wiesz, co ta kobieta będzie robić i ona nie wie, co ty będziesz robić. Więc to jest bardzo istotne, aby patrzeć na to wszystko z dystansu i troszkę z boku. I też powiedziałbym, żeby patrzeć na to troszkę z góry, gdzieś tak z lotu ptaka. Czyli ważne jest, abyś ty był zajęty jakimiś tam swoimi sprawami, tak jak leci ptak, to on jest zajęty swoim lotem. I mimo że pod nim jest mnóstwo różnych rzeczy, to ten ptak, mimo że je widzi, spogląda na nie, on sobie leci dalej, tam gdzie jest jego cel. Ty masz być właśnie taki. Czyli chodzi o to, aby nie ekscytować się zbytnio tym, że poznałeś jakąś kobietę, że się z nią spotkałeś, że wziąłeś od niej numer i tak dalej. Ponieważ to tak naprawdę nie jest powód w pewnym sensie do szczęścia. Oczywiście nie bez powodu powiedziałem przed chwilą w pewnym sensie, ponieważ ważne jest, aby umieć cieszyć się z małych rzeczy, aby umieć cieszyć się ze wszystkiego, co dzieje się w twoim życiu, ponieważ w pewnym sensie wszystko, co dzieje się w twoim życiu, to dar. Jednak należy również pamiętać o tym, aby nie cieszyć się z niczego, aby nie cieszyć się bez powodu, równocześnie nie osiągając jakichś większych rezultatów. Bardzo istotne jest, aby osiągać duże rezultaty, aby mieć w pewnym sensie wysokie wymagania, Ponieważ jeżeli nie będziesz miał wysokich wymagań, to całe twoje życie będzie na poziomie, jaki nie jest przez ciebie pożądany. Także w momencie, kiedy bierzesz ten numer, to nie jest powód do szczęścia. W momencie, kiedy ty zadzwonisz do kobiety, ona odbierze, zgodzi się na spotkanie, pójdziesz na to spotkanie, później na kolejne, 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 zbliżycie się do ciebie, będziecie razem i tak dalej. To oczywiście każdy kolejny poszczególny etap, który przed chwilą wymieniłem, w pewnym sensie jest powodem do szczęścia, w pewnym sensie trzeba pamiętać, że to wszystko to nie jest gra skończona, tylko ty musisz cały czas działać, rozwijać się, bo tylko wtedy będziesz w stanie taką kobietę utrzymać przy sobie. Także jest bardzo ważne, aby umieć znaleźć równowagę między działaniem, neutralnością, byciem twardym, a cieszeniem się takim wręcz, powiedziałbym, świętowaniem tego, co ci się udaje każdego dnia. Także bardzo ważna jest równowaga, poczucie równowagi, wyczucie równowagi, czym ona jest, kiedy się objawia. I bardzo ważne jest, aby pamiętać, że ekscytacja powoduje emocje, ekscytacja jest ściśle związana z emocjami, a osoba, którą ty poznałeś dopiero co, jest osobą obcą, nie znasz jej, nie wiesz kto to i dlatego też wiązanie się z nią emocjonalnie na tak wczesnym etapie, kiedy ty nie masz zielonego pojęcia, kto to jest, nie jest dobrym pomysłem. Trzeba być, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, całkiem ostrożnym, ponieważ, jak sam dobrze wiesz, z ludźmi różnie to bywa i ktoś, kto wydaje ci się teraz twoim najlepszym przyjacielem, jutro może okazać się twoim największym wrogiem. W tym nagraniu to tyle i mam nadzieję, że ten, powiedziałbym, smutny wniosek cię nie zatrzyma w twoim rozwoju, ponieważ pamiętaj, że życie nie jest tylko kolorowe, nie jest tylko szczęśliwe i pozytywne. Jest tutaj też bardzo dużo czegoś, co można by nazwać negatywną energią. Także pamiętaj o tym. Pamiętaj też, jak bardzo ważna jest prawda i pamiętaj, że prawda z natury jest brutalna i wojownicza. Także w tym nagraniu to tyle, nie przeciągajmy. Widzimy się w kolejnym filmie.